Dziś pokażę, jak nauczyć się żonglować trzema piłkami. Zaczniemy od tego, żeby się nauczyć obchodzić z jedną piłką. Trzeba wziąć, nauczyć się jej wyczuć ją. Się wydaje, że może być niepotrzebne. Ja tak jak zacząłem, ominąłem ten krok, bo to już mówię umiem, a później jak mi doszło do żonglowania, to nie potrafiłem kontynuować. Więc trzeba. Następnym krokiem jest przerzucać piłki. Nie tak, tylko tak, druga. Kiedy ta pierwsza wyrzucona spada, trzeba wyrzucić drugą. I wyrzucamy od środka. Kiedy nauczymy się wyrzucać ją najpierw ręką dominującą, czyli prawą powiedzmy, to trzeba zacząć lewą. No i jak już się to potrafi, to następne, czego można się nauczyć, to podrzucanie trzech piłek. Na początku trzeba się skupić na tym, by po prostu wyrzucić wszystkie trzy i złapać. Później drugą ręką, czyli jeżeli zaczynamy, że w prawej ręce są dwie piłki, a w lewej jedna, ma być na odwrót po zakończeniu. O tak. Kiedy już to opanujecie, możecie spróbować z drugiej ręki, bo trzeba się nauczyć z drugiej ręki, żeby to opanować do perfekcji w ten sposób. O, trochę mi odleciało. Należy rzucać mniej więcej na wysokość oczu, może trochę wyżej. Im wyżej się rzuca, tym łatwiej jest złapać i wyrzucić następną regularnie, czyli nie próbujcie nisko rzucać, bo to jest trudne. Przynajmniej na początku. Na początku rzucać dość wysoko. Jeżeli tak jak ja macie piłki do tenisa, które się odbijają, najlepiej ćwiczyć nad łóżkiem lub nad czymś miękkim, na co upadek zniweluje odbicie się i nie ucieknie wam piłka. Ważne jest to, żeby się nie poddawać i żeby wiedzieć, że piłki i tak będą spadać, każdemu się zdarza. Pierwszy tydzień to można się uczyć, a później to już się powinno większość razy łapać i już potrafić. Należy naprawdę się przyłożyć do podrzucania jednej piłeczki, bo ja ominąłem ten punkt na samym początku i kiedy chciałem kontynuować żonglowanie trzema po tym, jak złapałem trzy, no to już nie szło mi. Kiedy już to potrafimy, najlepiej by było nauczyć się żonglować jedną ręką dwoma piłkami w taki sposób.
I jak się uda, to i dalej. To pomaga w wyrobieniu tego szybkiego odruchu rzucania. A następnym krokiem dopiero jest żonglowanie trzema piłkami ciągle, ile się da. Ważne jest, żeby nie kończyć tego żonglowania wtedy, kiedy piłki spadają, tylko żeby postarać się je złapać przed tym upadkiem. Można żonglować nisko, ale lepiej na początku wysoko, żeby mieć więcej czasu na wyrzucenie piłki. No i spadła. Nie poddawać się, że piłka spada lub wszystkie spadają, bo to się często zdarza nawet mi. Mi nauczenie się zajęło tydzień, a dodam, że upadają mi nawet teraz i zazwyczaj kiedy mi jedna upada, to już druga upada, trzecia zazwyczaj jest wtedy w ręku, więc jest dobrze, ale dwie zazwyczaj mi już upadają, jak już spada coś. I po tygodniu można tak sobie żonglować. Nawet wcześniej pewnie, jak się przyłoży więcej pracy do tego. A dodam jeszcze, że żonglowanie oburącz rozwija mózg, głównie połączenie między półkulami, więc nie tylko można zaimponować znajomym czy dzieciom na placu zabaw, taki poradnik dla pedofilów, ale też <laughs> rozwinąć się mentalnie. Dziękuję bardzo za obejrzenie niniejszego poradnika i zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. <laughs> Jeszcze nie opanowałem wszystkich min, które robię podczas żonglowania, ale to tam.